Dane kontaktowe po angielsku. Contact details in English. Adres. Address. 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 Adres e-mail. Email address. Email address. Numer mieszkania w adresie. W amerykańskim angielskim apartment number. Apartment number. A w brytyjskim angielskim flat number. Flat number. Adres do korespondencji lub adres pocztowy. Mailing address. Mailing address. Pełny adres. Full address. Full address. Miasto. Nazwa jako większe miasto city. City. A mniejsze miasto town. Town. Kraj. Country. Country. Kraj zamieszkania. Country of residence. Country of residence. Adres domowy. Home address. Home address. Aktualny adres zamieszkania lub obecny adres zamieszkania. Current address. Current address. Kod pocztowy w amerykańskim angielskim zip code. W brytyjskim angielskim postcode lub postal code. Zip code, postcode lub postal code. Numer telefonu phone number lub number lub telephone number. Phone number. Number. Telephone number.
Numer kontaktowy. Contact number. Contact number. Numer domowy. Home number. Home number. Alternatywny numer telefonu. Alternative contact number. Alternative contact number. Numer kierunkowy. Area code. Area code. Miejsce zamieszkania. Place of residence. Place of residence. Ulica. Street. Street. Numer domu. Street number lub house number. Street number. House number. Nazwa ulicy. Street name. Street name. Piętro. Floor. Floor. Mieszkanie. W amerykańskim angielskim apartment. Apartment. W brytyjskim angielskim flat. Flat. Pokój. Room. Room. Skrzynka na listy lub skrzynka pocztowa. W amerykańskim angielskim mailbox. Mailbox. W brytyjskim angielskim postbox. Postbox. Pocztowy. Postal. Postal. Województwo lub prowincja. Voivodeship. Voivodeship. Lub province. Province. Województwo mazowieckie. Masovian Voivodeship. Masovian Voivodeship. Lub Masovia Province. Masovia Province.
Stan jako jednostka administracyjna państwa. State. State. Hrabstwo lub powiat. County. County. Region. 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 Przedmieście lub dzielnica podmiejska. Suburb. Suburb. Kraj stałego zamieszkania. Country of permanent residence. Country of permanent residence. Adres tymczasowy. Temporary address. Temporary address. Adres firmy. Business address. Business address. Adres szkoły. Address of school. Address of school. Poprzedni adres zamieszkania. Previous address. Previous address. Jaki jest Twój adres? Jaki jest pan lub pani adres? What's your address? What's your address? What's your address? Po angielsku najpierw podajemy numer domu, a potem nazwę ulicy. Mój adres to Zielona 5, Manhattan, Nowy Jork. My address is 5 Green Street, Manhattan, New York. My address is 5 Green Street, Manhattan, New York. Mieszkam na Zielonej 5. I live at 5 Green Street. I live at 5 Green Street. Mieszkam w Miami. I live in Miami. I live in Miami. I live in Miami.
Mieszkam naprzeciwko ciebie. Mieszkanie 5A. I live opposite you. Flat 5A. I live opposite you. Flat 5A. Jaki jest twój numer telefonu? What's your phone number? What's your phone number? 515 2564. It's 515 2064. Zamiast O możemy powiedzieć również 0. It's 515 2 0 lub 0 6 4. Mój numer to My number is. My number is. Z kim mieszkasz? Who do you live with? Who do you live with? Mieszkam z żoną. I live with my wife. I live with my wife. Mieszkam z mężem. I live with my husband. I live with my husband. Jaki jest twój e-mail? What's your email address? What's your email address? Elanguagesyt@gmail.com elanguagesyt@gmail.com elanguagesyt@gmail.com. Czy mógłbyś mi dać swój numer telefonu? Could you give me your phone number? Could you give me your phone number? Masz Facebooka? Are you on Facebook?
Are you on Facebook? Ona dała mi swój adres. She gave me her address. She gave me her address. Będziemy w kontakcie. Pozostajemy w kontakcie. Jesteśmy w kontakcie. We'll keep in touch. We'll keep in touch. Jesteśmy w kontakcie. I'll keep in touch. I'll keep in touch. Odzywaj się czasem. Do zobaczenia. Jesteśmy w kontakcie. Damy ci znać. Keep in touch. Keep in touch. Skontaktuję się z państwem lub panem, panią lub tobą najszybciej, jak to możliwe. I will contact you as soon as possible. I will contact you as soon as possible. Zadanie na pisanie. Przetłumacz w komentarzu na język angielski te trzy słowa. Miasto, kod pocztowy, mieszkanie. Kliknij subskrybuj oraz dzwoneczek, a nie ominie Cię żadna nowa lekcja. Jeśli chcesz pomóc nam rozwinąć ten kanał, wystarczy, że udostępnisz ten filmik jako post na Facebooku, zostawisz łapkę w górę i komentarz. Na naszej stronie internetowej elanguages.pl posegregowane lekcje, zakup lekcji w postaci MP3 do nauki offline i wiele więcej. Dołącz również do naszej grupy na Facebooku Nauka języka angielskiego za darmo. See you soon!